Dzisiaj Waligóra, która jest również na liście Korony Gór Polskich. Jej wysokość dziewięćset trzydzieści sześć metrów nad poziomem morza. Wyruszaliśmy szlakiem niebieskim od schroniska Andrzejówka do Rozdroża. Wejście spacerkiem, łagodnym szlakiem z dziećmi i pieskiem zajęła nam około godzinki. W drodze powrotnej rzuciliśmy okiem na ruiny pałacu myśliwskiego Hochbergów. W dalszej części odwiedziliśmy pozostałości po zamku Radosna. Jest jeszcze drugie wejście żółtym szlakiem, ale tylko dla odważnych, ekstremalny, piętnastominutowy. Bardzo polecam dla wszystkich szukających mocnych wrażeń.
Waligóra.
Zdobyta.
Zdobyta.